A witam serdecznie na kanale Picasso. No dzisiaj odcinek spoilerowy The Settlers. No zobaczmy, cóż to za nowa promka wchodzi. Promka jest na testowym, a w tym momencie Unity. No, ponieważ Unita nie jest za bardzo jeszcze dopracowana, to bardzo bym prosił też o wyrozumiałość odnośnie tutaj niektórych przerw, ewentualnie jakichś pierdółek, które się mogą pojawić. No dobra, zobaczmy, w co się tutaj gra. No tutaj mamy przez nosiłków możemy zdobywać piłeczki za klejnoty, prawda, różnych wydarzeń i tak dalej. A mamy też otwieranie drzwi, znaczy się takich skrzynek, taki ala powiedzmy kalendarz adwentowy, tak? A także tutaj mamy też, możemy zdobywać piłki poprzez różne przygody. No i możemy wytwarzać różnego rodzaju rzeczy z takich tutaj powiedzmy cząstek do zrobienia po prostu różnych rzeczy do przygód, prawda? Wtedy możemy grać tymi rzeczami, a prawda, i zdobywać punkty, tudzież dodatkowe zadania wykonywać. No ale no cóż, jak to zwykle <laughs> bywa, no różnie to bywa i zobaczymy, jak to w co się w ogóle tutaj będzie grało. Także tutaj pokrótce tak wam mogę w tym momencie powiedzieć. No i teraz tak, tu mamy ten kalendarz adwentowy sobie, powiedzmy codziennie to można, o 250 akurat piłeczek, tutaj jest, szczegóły wam pokażę, gdzie, co i jak. O tutaj gdzie nie grze jest pokazane już. Tutaj będzie przygoda do zdobycia, tutaj budynek do wyboru. Tutaj pewnie też, a kartki, a nie, to też jest przygoda będzie. I tutaj mamy bufki do przygód. Znowu przygoda i znowu będzie do wyboru, jaki będziecie chcieli, prawda, budynek. Znowu przygoda, tak, i znowu, no, które będziecie chcieli, no oczywiście te bierzemy, nie? <laughs> Kodeksy, nie? No i na samym końcu będą 500 piłek nawet będzie można zdobyć. No to całkiem, całkiem fajne nagrody. Ale wszystkie wam pokażę za chwileczkę. Później możemy tutaj różnego zdobywać, prawda, a różne, powiedzmy, części do gry, prawda, eventowej. I tutaj te zadania, wykonując te zadania, po prostu możemy dostać dodatkowe piłki, dodatkowe produkty, prawda, do wykonania różnych eventowych rzeczy. A no tutaj, ha, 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 tak. No tu, ponieważ ja mam 80 poziom w tym momencie tutaj na tej unicie, więc no będą te ciężkie kalibru rzeczy do zdobycia, no ale no cóż, tak to jest, jak jest, tak? Cóż, możemy tutaj jeszcze posprawdzać sobie, aha, oczywiście rzeczy do robienia, prawda, w tutaj w ulepszonym magazynie prowiantu. Możemy też produkować właśnie te wszystkie. Co jest? Czemu nie chce mi wejść? A, to nie to. Oj, o jest, dobra, eventowe rzeczy. I tutaj na przykład potrzebujemy, to są korki chyba, tak? Piwo, tak? Już grzybek, kurde. A dobra, w każdym razie wtedy mamy jakąś tam rzecz, czerwoną kartkę możemy tutaj zdobyć przy bardzo dobry papier i jakąś tam znowu rzecz eventową, prawda? A tutaj mamy, przepraszam was bardzo, ale to ja nie wiem, co to jest. No jakieś części rękawice bokserskie, tak? A to jest co? A, jakieś pady czy coś. W każdym razie tu możemy te rzeczy sobie wyrabiać, prawda? Właśnie, o, mamy nawet. <laughs> No cóż, oczywiście im wyższy poziom magazynu prowiantów, tym lepiej. No i w ulepszonym magazynie prowiantów no zazwyczaj coś innego się robi, no ale tutaj też koreczki. Tak? A z tego, co tak widzę, to nie są te trudne rzeczy do wyrobienia. I raczej będzie to możliwe sobie obliczyć mniej więcej, ile wam jest potrzebne. Więc to też nie na tak na hura, kurczę, że wszystko trzeba zbierać i tak dalej. A zobaczmy sobie, jakie przewidzieli, przepraszam, nagrody. I na przykład tutaj możemy sobie już od razu sprawdzić. No tutaj mamy piłeczki, piłeczki możemy sobie zdobywać, ponieważ mamy dużo diamentów, no to sobie te piłeczki pozakupujemy. To jest mała, a 250 tych piłeczek, tak? No to sobie zakupimy i tutaj większa za 1990, czyli to powinno się lepiej opłacać, ale widzicie, trochę ścina i nie ma jak za bardzo tego przyspieszyć. Zobaczmy sobie tutaj też. Ajejejej. A, no 2500. No i na tym się skupimy, weźmiemy parę tych, kupimy.
Żeby mieć, prawda, za co kupować a tutaj te rzeczy, żeby te nagrody przetestować, prawda? Ja nie mam 80, bo dużo tego napstrykałem. 20 tysięcy, ale to i tak mało. Dobra, na jeden. A na jeden tam zbiór będę. Nie, ale no tak ogólnie rzecz biorąc, na co ja bym się nastawiał? Tak, tutaj mamy te łabędzie, ja już tego łabędzia to ja w sumie już kupiłem. I taki budynek, powiem, średnio dobry, no 150 i jeszcze na wodzie, tak? Okej, fajna sprawa. Na razie nie można rozbudowywać i chyba nie będzie można. Nie wiem, czy do czegoś będzie jeszcze potrzebny, ale jak to ma być ten event z łabędziem jakiś wielki i tak dalej, to naprawdę jest mi przykro, że taki bucowaty trochę. No ale niech będzie, no wziąłem tego jednego łabędzia, 150 dodatkowo, super, ekstra. No dobra, no ale co tutaj mamy w eventach z generałów do no pierwsza co, no to tutaj mamy tego Explorera, tak? Jednego możemy sobie za piłki kupić. My go sobie kupimy, natomiast powiem szczerze, że no on taki znowu super nie jest, nie? I tutaj mamy, o właśnie, to jest dosyć ciekawe, bo to jest wydobycie miedzi, z bodajże, o, kupimy to żeby zobaczymy tam później, ale jeden ten, powiedzmy, budynek można sobie kupić, a więcej go nie ma, ale jest to dosyć ciekawy budynek z tego względu, że no, daje nam za darmożkę cały czas dostęp do miedzi. Non stop się produkuje ta miedź, no to super sprawa. A tutaj stadionowe przekąski, no to też jest fajna sprawa. O dwie, no to super będzie. Ten budynek jest bardzo fajny i bardzo potrzebny. <clears throat> No i dobra, co jeszcze tu mamy? No, Sylwanę mamy. No to powiem tak, generał bardzo, bardzo, jeden z lepszych generałów. Borys i Sylwana to jest odpowiednik żeński Borysa, tak? Jeden z lepszych generałów po prostu, a do wszystkich praktycznie, do wszystkich tutaj tych przygód się nadaje. I no, nie mieć Sylwany, no to naprawdę jest ciężej o wiele. To jest bardzo dobry generał. Dobrze mieć dwóch, trzech nawet, żeby wtedy szybciej się robi przygody. Natomiast jeżeli nie stawiacie na generałów, no to jak macie Borysa albo Sylwanę z poprzednich, powiedzmy, eventów, no to wam się nie przyda. A Ten szczęśliwy odkrywca jest też bardzo fajny i bardzo dobry, tylko jednego można, no ale to szkoda. Z tego względu, że on raz, że szybko odkrywa, o wiele szybciej niż przeciętny odkrywca, to jeszcze dodatkowo wam bufy wszelkiego rodzaju przynosi i to naprawdę fajne. Nawet książki potrafi przynosić, ale to inna sprawa. No i szkoda, że ten odkrywca jest za diamenty, z tego względu, że on bardzo jest szybki. On jest szybszy od tego szczęśliwego odkrywcy, więc naprawdę bardzo fajny. Tego geologa też warto czasem mieć, z tego względu, że on przynosi znowu, jak znajdzie tam powiedzmy od węgla wzwyż, jak znajdzie jakieś złoża, no to przynosi wam jakieś bufy. No i często przynosi też kodeksy, także warto w niego zainwestować czasem. Tutaj mamy, o właśnie, to jest bardzo ważna sprawa, ja sobie tu wezmę 3 za diamenty, a ile za, bo już mi brakło piłek, nie? <laughs> Ale to jest bardzo fajny obiekt, jeden tylko, o, no szkoda, bo to jest obiekt, budynek, z którego tworzycie te wszystkie żetony do ulepszania tych wszystkich budynków, powiedzmy mieszkalnych lub też, no zazwyczaj mieszkalnych, tak, tam takich specjalnych obiektów. I to jest bardzo potrzebny nam ten obiekt, ten budynek. No i tutaj ten magazyn jest bardzo fajny z dwóch powodów. Jeden powód to jest taki, że magazyn stawiamy gdzie chcemy, a drugi, że możemy, ponieważ mało zajmuje miejsca, możemy go wszędzie wcisnąć i na przykład tak jak tutaj mamy, o widzicie tutaj, on jest takiej wielkości, taki malutki, że wszędzie tam, gdzie po prostu zazwyczaj zwykły magazyn nie dojdzie, no to ten malutki jak najbardziej się wciśnie. A co tu jeszcze mamy? No te wszystkie rezydencje na drzewie i tak dalej. Ja w nich nie wnikam, z tego względu, że nie bardzo mnie rajcują takie budynki. Może dlatego, że jeszcze mam dużo miejsca na swoich wyspach i jeszcze wyspy wszystkie mam niewykupione. Ale no tak jak mówię, no te wszystkie rezydencje tam po 1000 masz tam ludzi. A powiem tak, no 25 tysięcy ludzi, osadników, które ja mam, a mnie w zupełności wystarcza. Ostatnio nawet redukowałem do 20 tysięcy, z tego względu, że sprzedawałem niektóre budowle, a wymieniałem na nowsze, tak, ale w każdym razie czasem lepiej pozbyć się pewnych budowli i wymienić sobie na nowocześniejsze, tak. No i co? No tutaj jest bardzo ważny obiekt, no Powiem tak, no tutaj produkujemy piwo, no i piwo jest potrzebne znowu do rekrutacji żołnierzy, no i wszystko się zamyka, tak, no. A tutaj mamy jeszcze piekarnie, które są też dosyć ważne, ale te browary są rzadziej dostępne, więc moim zdaniem no, cena jest dosyć, dosyć kusząca, powiedzmy sobie szczerze. No i tutaj mamy pomieszczenia mieszkalne, ile mamy? 3, czyli o 15 możemy zwiększyć sobie tutaj pomieszczenia mieszkalne, także, znaczy się tutaj nie pomieszczenia mieszkalne, tylko <laughs> zezwolenia na budowę, tak? Zezwolenia na budowę o 15 więcej, to jest dużo, 15 budynków, a no to jest naprawdę sporo. Dlaczego ludzie nie kupują te za diamenty tych pozwoleń na budowę? Z tego względu, że no, tak jak widzicie, można w różnego rodzaju eventach je nabyć i wtedy nie trzeba wydawać na przede wszystkim te wszystkie, na wszystkie pozwolenia, tak? No i mamy też tutaj te flagi. No oczywiście tutaj są międzynarodowe wszystkie. Większość takich flag, które nas interesują, albo nie. Ja tutaj nie... O, jest Polsza. Polska. Także jest ok. No to są bardzo ciekawe, fajne flagi. No jak chcecie, nawet jest piracka, tak? No także to jest dosyć też fajne. Ale z takich rzeczy, które pierwsze trzeba kupić, no to kupić tego szczęśliwego odkrywcę za piłeczki. I chyba to będzie wszystko. Jest tylko jeden. Czyli znowu będzie dużo piłek, także bardziej tutaj jest nastawione właśnie na te budynki. No dobra, co jeszcze nas... Aha, no i tego Explorera też pierwszego, tak, jednego, jedynego. I tam mamy też chyba jedynego, tak? Jednego mamy? Też jednego. No to właśnie tak. No to i Sylwanę, no to w drugiej kolejności, prawda, bym kupił później. A tutaj ten snack bar, czyli bar z przekąskami. No i obowiązkowo ten budynek z tokenami, tak. Tutaj fabryka tokenów, trzeba ją kupić obowiązkowo. A dobra, no to przejdźmy dalej. Tutaj mamy te zestawy. Tam mamy w pewnym momencie tutaj mamy taki A taki sobie tutaj, o właśnie, prestiżowa dla przyjaciela i to jest 14-dniowa, tak? Tak. I mamy jedną, możemy sobie kupić jedną tylko.
Atomic particles traveling near the speed of light do decay more slowly than stationary particles.
<laughs> A myślałem, że więcej, że ze dwie. No w każdym razie nie wiem, czy nie lepiej kupić ten zestaw za...
As strange and counterintuitive as it seems, find dimension is a law of nature.
tak jest. I tutaj mamy też prestiżową dla przyjaciela. Tylko pytanie, czy to jest ta prestiżowa? Czekajcie, zobaczę, czy ja mam prestiżową i jak sobie wykupimy. Sprawdzimy sobie, tak. Mamy te rzeczy, które żeśmy zakupili. Teraz wam to w praktyce pokażę. Te rzeczy. O, kupiłem już sobie. No dobra. W każdym razie <laughs> mamy tą, o, widzicie? Jak obojętnie tutaj sobie damy na przykład. Niech się buduje już. A później będziemy wchodzić do, o, jak się wybuduje, tak? No, do budynki zobaczmy. Co tutaj mamy? O, właśnie. I później wam zaprezentuję, jak już się wybudują, tak, te budynki. A to wam już pokażę przy okazji, na czym rzecz polega. Aha. I to drzewko też mogę tutaj gdzieś wrzucić. Bardzo fajne jest. Dobra, te rzeczy, które żeśmy zakupili, już tam mamy. A dobra. Dobra. I teraz sobie... Aha, jeszcze miałem jedno sprawdzić, czy ja mam tutaj dla przyjaciela jakąś. Przy okazji sobie sprawdzimy. Nie mam bufa dla przyjaciela.
Traveling close to the speed of light is a kind of elixir of life, and as time slows down close to the speed of light, special relativity provides us with a means of going to the stars.
Dobra. Dobra, okej. No to w tym momencie po prostu sobie wezmę i otworzę ten. Zobaczymy, czy tam jest też dla przyjaciela też 14-dniowy. Dobra. I tutaj w tym, patrzcie, nie sprawdziłem. Aha. Prestiżowa dla przyjaciela, stadionowe przekąski i kibica. Dla kibica i ten, i do buf do tutaj, do baraków, tak. W każdym razie za tyle. Zobaczmy. To w tym momencie tak, mamy i to jest ok. I dobrze. Sprawdźmy teraz tylko jeszcze jedną rzecz. Przejdźmy sobie tam.
<laughs> Dobra, nieważne. W każdym razie to jest standardowa ta dla przyjaciela, więc lepiej wziąć się w tym pakiecie, niż kupować tam za 1000 tą dla przyjaciela. Jak zaczynacie, no to jest to o wiele lepsze. Później wymieniacie się z kimś tam znajomym, prawda, temu 15-dniowe. O, jest 15-dniowe, widzicie, jest 15 dni, czyli macie 15 dni tego buffa dla przyjaciela. A także już lepiej kupić sobie w pakiecie, bo dostajecie jeszcze stadionówki i tak dalej, i tak dalej. Także, aha, no i jeszcze kupimy sobie te rzeczy, trochę tych piłeczek, z tego względu, że tutaj te następne pakiety chcemy. A po 10 muszę co najmniej kupić. No trochę. A wiesza się ta unita, bardzo jest to przeszkadzające, bo to raz dwa powinno ten, ja znowu takiego, znowu starego pryka, to nie mam tego komputera, no kurczę, żeby mi tak ścinało, no wiecie, zaczyna człowiek się zastanawiać, czy w ogóle grać w niektóre gry, bo zaczyna się ścinać tak, że się nie da grać, tak? No i tyle w tym temacie. O, dobra, no to lecimy jak najszybciej. Dawaj, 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 5, dobrze. I kto wie, czy po prostu niepoukrywane są rzeczy w pakietach, tak? A w tych pakietach 1, 2, 3. No trzeci jest za diamenty, to ja na pewno nie będę brał, a tutaj jest, no, wyświetla się tylko Sylwana, nie? I <laughs> no, ale no to co jest w tym pakiecie, nie? A czekaj, ja wejdę, no to dalej Sylwana, nie? <laughs> No to jak ja mam za 34 tysiące, powiedzmy tych diamentów kupować Sylwana, to ja dziękuję, nie? Ale przypuszczam, że po prostu tylko w tym trzecim pakiecie jest generał, a nie, tutaj jest generał samotnik. A spa, tokeny. A jest kopalnia tokenów. Można drugą kopalnię tokenów sobie za te 20 tysięcy. A tutaj jest... Co tutaj jest jeszcze? A, i prestiżowa dla przyjaciela też. Takich ciekawszych rzeczy, no ale to... A, spa jeszcze, token min i osamotniony generał, tak, osamotniony generał, a jeszcze jest Explorer jakiś.
Jest tutaj ta Baba Jaga, kurczę. I ona bardzo wolna jest, ale chyba dosyć dużo przynosi. Ja zresztą wam pokażę ją a później. A tutaj mamy Rawita. Co tutaj mamy? Magazyn rozszerzony. Aha, premia, 7 dni premia. Rozbita tam na różne rzeczy, bazarek. No i takie, ten jest mniej taki. O, Ghost General. O, jest, Ghost General. No, czyli mówię, no tu w pakietach trzeba będzie kupować. Jeden pakiet można kupić ten i jeden będzie ten. W obydwu są generałowie, w obydwu są eksplorerzy. Także tutaj będzie można sobie to zakupić oczywiście. Dobra, no lećmy z tym, bo się spóźnia. Aha, aha, aha. Produkty. Dobra, kupiliśmy tam coś. Dobra. I teraz tak, ja mam ghosty 3, czyli będzie czwarty. No i tutaj o, mamy tego Explorera. O, puścimy na jakieś, a tam jest, może przyniesie medyka, a ja w ogóle medyków nie używam w ogóle. A zawsze przynosi jakiegoś buffa. No ale cóż mi z buffów, no. Bardzo długo chodzi, tak? Dobra, ile chodzi? 2, 3, no, czyli zwykła. A powiem szczerze, nie jest chyba za bardzo warta tych piłek. Za tyle wolę tego szczęśliwego. Z tego co widzę. I tutaj te babajagi tutaj będą, jest w tym pierwszym zestawie. No i teraz co? No to kupmy ten pierwszy zestaw. A ten czy ten? No, osamotniony, no to jest taki dobry, ale do robienia powiedzmy. Ogólnie rzecz biorąc, jest ten Ghost Generał, on jest potrzebny przede wszystkim do UG, do różnych też innych szybkich, powiedzmy, szybkich przygód. Natomiast no, powiem tak, no mnie brakuje tego Ghosta, więc będę polował akurat na niego.
Natomiast to tak w miarę szybko by trzeba było tego Ghosta złapać, z tego względu, że już do tej promocji by się on już nadawał, a na pewno trzeba go by zrobić, zbufować i tak dalej, żeby to EUG szybko, szybko móc robić. No ale widzicie, są tak poukrywani teraz ci generałowie w tych pakietach, żeby ludzie kupowali te pakiety. I najprawdopodobniej ludki kupią te pakiety za te piłki i tak dalej, nie osobno tych generałów, bo tak to by się, no powiem szczerze, no kupiłoby się tych generałów, a reszta to pal licho, nie? No a teraz trzeba cały pakiet kupić, nie? Chcesz czy nie chcesz, bierzesz. <laughs> Ale ten Explorer też jest fajny i dobry. Także warto go wziąć. No dobra, no dobra. No to trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia, do następnego razu.